Kilka dni temu media obiegły smutne wieści dotyczące choroby nowotworowej Joanny Kołaczkowskiej, utalentowanej gwiazdy kabaretu. Promieniująca energią artystka zyskała wsparcie nie tylko od swoich kolegów z branży, ale także od szerokiego grona wiernych fanów, którzy nieustannie trzymają za nią kciuki. W obliczu trudności Joanna zdecydowała się na podzielenie się swoimi odczuciami, starając się podsumować sytuację w dwóch szczerych słowach. Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Joanna Kołaczkowska, obecna od wielu lat w kabarecie Hrabi, miała wyruszyć w trasę z zespołem, jednak plany te zostały wstrzymane z powodu choroby. Na oficjalnym profilu grupy pojawiło się oświadczenie, które pozwoliło nam bliżej poznać trudną sytuację artystki. W swoim najnowszym wpisie na Instagramie Kołaczkowska postanowiła zabrać głos i otworzyć swoje serce przed fanami. W mediach przez ostatnie dni nie brakowało słów wsparcia dla Joanny Kołaczkowskiej. Ze względu na swoją charyzmę oraz talent, artystka może liczyć na wsparcie czołowych postaci estrady. W szczególności wspiera ją Szymon Majewski, z którym Joanna współpracowała przy kilku różnych projektach. Ich wspólne teksty oraz występy, w połączeniu z osobistą relacją, przyciągnęły uwagę wielu fanów. To właśnie na jego profilu można było odnaleźć wzruszające wpisy, w których Kołaczkowska wyraża wdzięczność za wszelką pomoc. W swojej krótkiej wiadomości Joanna napisała: Dziękuję wam, co pokazuje, jak bardzo ceni wsparcie w trudnych chwilach. W obliczu wyzwań, jakich doświadczyła, to wsparcie okazało się dla niej niezwykle ważne. Zwróćmy uwagę na inne wydarzenie, które odzwierciedla siłę wsparcia i solidarności w świecie showbiznesu. Ewa Błaszczyk, znana artystka, po raz pierwszy pokazała swoją córkę w telewizji, co przypomniało wszystkim o wartościach rodzinnych i wsparciu najbliższych. Podobnie jak Joanna Kołaczkowska, Błaszczyk dzieliła się swoim doświadczeniem i trudnościami, które napotkała w swoim życiu. Kilka lat temu na profilu kabaretu Hrabi na Facebooku pojawiło się zdanie, które dokładnie opisuje sytuację Joanny. Obecna sytuacja artystki jest poważna. Zespół przyznał, że w najbliższej trasie grupa podejmie decyzję, aby skoncentrować się na leczeniu swojej koleżanki. Wsparcie dla Kołaczkowskiej płynie z różnych stron. Głos w tej sprawie zabrał również Artur Andrus, a także wspomniany wcześniej Szymon Majewski. To pokazuje, jak silna jest społeczność artystów, którzy potrafią się mobilizować i wspierać w chwilach kryzysowych. Wszyscy współczują Joannie i modlą się za jej zdrowie, co daje nadzieję na lepsze jutro, zarówno dla niej, jak i dla wszystkich, którzy stoją za nią murem.